Hej, z tej strony Nakiro, a to jest gra Heroes of the Storm. Ze mną jest również Dio.
Cześć, to ja jestem Dio. Witajcie, drogie dzieci. Hehe.
Nie strasz ludzi, bo mi tutaj nikt nie przyjdzie.
<laughs> Postaram się, postaram się, ale wiesz, jak to bywa ze mną. No, e, witamy w grze Heroes of the Storm, tak jak Nakiro powiedziała. E, będziemy sobie grać e, szybkie mecze, niekompetytywnie w żadnym stopniu. U mnie to jest drugi film na kanale, prawdopodobnie, jeżeli pierwszy nie wychrzani się w żaden sposób. U Nakiro jest to bodajże pierwszy stream, wyprowadź mnie z błędu, jeżeli się mylę, Nakiro.
Nie, streamów już kilka miałam, ale to jest pierwszy stream z Hotsa z, moim, z udziałem mojego głosu.
O, otóż to, to miałem na myśli, to był skrót myślowy, w żadnym stopniu się nie pomyliłem, jakbym śmiał.
No, oczywiście.
No. Ja znowuż sobie zagram Ragnarosem, bo jest to moja ulubiona postać. Mam jeszcze ulubionego mojego skina, w zasadzie mam prawie każdego. O, dobrze, że nie, nie słapnęło, bo, bo bym musiał grać z paślakiem, kurde, nie? Normalnym, a ja lubię tego małego, słodkiego. Jest przeuroczy.
Nie lubię tej mapy.
No, wiesz co, z zul'jinem tutaj lubię grać, ale Ragnaros jest pod push, a push tutaj nie jest tak opłacalny, co po prostu robienie obiektywów. Yy, w sumie, widzowie, macie tutaj napisane, o co chodzi tak naprawdę w tym wszystkim. Yy,
No, bo ja w ogóle zdążę przeczytać.
a u mnie se zapauzują.
U mnie teoretycznie tak.
<laughs> W sumie też.
Okej, idę pod Q.
Chyba mi się coś schrzaniło i guzik, który przykleja mi kamerę do postaci, jest tym samym guzikiem, który wychrzania mi okienko Discorda. I mam nadzieję, że tego okienka <laughs> nie będzie widać na nagraniu.
Okej. <laughs>
Musiał jakąś cenzurę wkleić.
A to nie... A to pod spacją nie masz yy, przyklejonej kamery do postaci?
Pod spacją mam, mam tak, że yy, inaczej. Ona jest bazowo tak odklejona, że mogę sobie modyfikować, a muszę kliknąć, żeby ją tak w pełni odkleić.
Okej.
No to jest tak dziwnie, to jest inaczej niż w LoLu.
W sensie ja mam cały czas luźną kamerę.
No bo to tak, masz też taki nawyk. Ja idę na dół, bo czołg nam strzela w ścianę.
No, z tym czołgiem to też problemy.
Idzie Ryżan Medarda, ale chyba żyje w swoim świecie, coś mi się wydaje. A, ja
Problematyczna postać.
odepchnęła mnie niestety. No, nie można jej spuszczać z oka, bo czuję.
Ale tutaj push nie jest aż taki ważny, jak mówiłem.
No trochę jest, jak nam przejmą wszystkie wieże, to będzie problem.
No nie, no jest ważny, ale nie aż tak jak wszędzie indziej. Tutaj jest ciężej wygrać samym pushem.
No, ostatnio miałam sytuację, yy, mój team generalnie tak przewalił cały mecz, że zostaliśmy na jednym H P właśnie na tej planszy, ale się odbiliśmy.
Nice.
I wygraliśmy z tym jednym H P.
<laughs> No na tej planszy się... Kurwa! Ninja! Zostaw mnie. No to jest to. Muszę pracować nad podzielnością uwagi. Ja, ja nie będę ukrywał. Ja nie będę ukrywał, że ja jestem jakiś tutaj spec, czy znam się na nagrywaniu, umiem grać i gadać. Nie umiem. Muszę się nauczyć. I wy możecie obserwować moją porażkę bądź sukces. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W przyszłości. Jasne.
No i ucieka nam czołg. Ale czy ucieknie? Czy ucieknie? Nie ucieknie.
Proszę Państwa, czołg, czołg nie ucieka. Czołg się niszczy. No, generalnie yy, sądzę, że z Nakiro nieraz zdarzy mi się znowuż nagrywać. Jest to bardzo fajna osoba i polecam serdecznie jej kanał na, na Twitchu.
O, dziękuję, dziękuję, że mnie polecasz. Ja również polecam kanał Dio.
Sub za suba X D D. <laughs> O, spaślak, chudzielec.
<laughs>
Jezu.
Ninja.
Ninja.
No nie, healera nam złapali.
Się chyba w domek zamienię.
W domek to jest zły pomysł, jak są obiektywy.
No ale ja sięgam w obiektywy domkiem.
Ała, zabił mnie.
Sięgnę, sięgnę. No nie sięgłem.
No widzisz? Ale mamy dwa. Dobra, mamy dwa za jeden.
Tak? No to nieźle. O, Spaślaksan. Co on tu robi?
Zabił mnie. Dosłownie pod tobą.
Spaślaksan. Co to matę?
I nie pomogłeś.
No kurwa, <laughs> nie powinno ci. O! Co tu robi? Co oni tu robią? Sobie dynki pobiję.
Na ten czołg by trzeba było się przejść.
Dobrze by było, no.
No nie, znowu jestem tu <laughs> sama pomocy.
Jak zostawię dynię z, z tą staruchą, to przecież ona tego nie zrobi, no.
No a co? Ja mam zginąć znowu, tak?
Nie, już patrz, zobacz, przyspieszonko. Już, Ninja, spierdalaj. Do, do Japonii jakiejś, czy innych Chinów. W sumie nie wiem, czy Genji jest Chińczykiem, czy Japończykiem, czy kim tam.
Hmm. Chyba bardziej Japończyk?
No, ninja są z Chin, ale on jest chyba Japończykiem z Hanzo. Nie wiem, nie znam się na lore.
Nie, no on jest Japończyk.
On mówi chyba po japońsku.
Tak.
No.
Okej.
Nice. O, killera może zgarniemy? Nie, za mało damage'a.
Nie, raczej nie.
Ninja? A, ninja se skacze. Ło, cię chyca.
Jo cię chyca.
On mnie chyca w sumie. Chycnął mnie.
A ja jego.
No i dobrze. Można zrobić jakieś tam dynki. Lubisz dynię?
Lubię dynię.
Też lubię dynię. Zawsze jak ten... Na jesień się pojawia... O kurwa, no nie powiem, bo się wpindalają. No w tej grze się ciągle coś dzieje. No na szczęście nie wieje nudą jak w LoLu. Czy no w LoLu tak człowiek siedzi jak na pineskach, tak kurde się skupia. Tutaj nie ma, kurwa, zapierdalaj, rób najemników, puszuj, bij. Zawsze jest coś do roboty.
Ała, boli.
Dobra, budynek time. Zabija.
O, zrobiłam zadanie.
Niby ich trafiam, ale to tak chyba ślepy damage.
No wiesz, Morales ich wszystkich przelecza.
O, ale, ale spaślak sam nie żyje.
Wbiłam talent, także już mogę spamić.
Nice. Czok mnie prawie zjechał. Trzeba zjechać czok. Kurwa.
<laughs>
Jak... Ech. A miało być fajnie.
Ale mamy obiektywy.
Chciałem wyruchać czoka, to czok mnie wyruchał. Generalnie yy, zawsze gram tym samym buildem, bo jestem noobem. Yy, I po prostu to mi sprawia największy fun. Zawsze biorę tego samego ulta, bo drugim trzeba trafiać, a nie jestem w tym najlepszy. Yy, jakbym miał powiedzieć, w czym jestem najlepszy w tej grze, to chętnie yy, pominę pytanie. <laughs>
No ja ostatnio polubiłam grać Mephisto pod Q, bo po prostu jak zrobisz to zadanie, to nie robisz nic, nic innego, tylko spamujesz tym Q.
Kurna, no ten spaślak jest nie do zaspaślenia. Właśnie, najlepszy okres na nagrywanie sobie wybrałem, bo akurat ostatnio mi się język plącze częściej niż kiedykolwiek. Ale może właśnie to dobrze, może to tak, wiesz, na przekór.
No.
Żeby jakoś to naprawić, gadając samo do siebie. Co mam do stracenia? No i co? Nie sięgnę go.
O nie, czy ja ci mam jak pomóc? Zesrał się.
No zesrał się, no a ja to wącham, no.
<laughs> Nie! Nie!
No żywot bywa przykry. Aż mi tu ten żywot ukróciło. <laughs>
O, kuźwa.
No niestety, tłuścioszek z WoWa ma takiego ulta, że robi pod siebie, wylewają mu się pewne rzeczy z, z ciała i my potem chodzimy i to nas struje. Tak, a na drugim ulcie nas pożera.
Ja jeszcze nie mam swojego ulta, by się przydał.
Ninia. Trzeba go zninić. Bum. Oczywiście ktoś mi ukradł killa. Tak naprawdę to tutaj nie ma to znaczenia, że ktoś kradnie ci killa, czy nie kradnie. To jest wspólne. Liczy się wszystko dla drużyny. Nie ma, że ty dostajesz coś, czego inni nie.
No.
Drużyna ma zdolność, ty masz zdolność. A ty sobie wybierasz jaką?
Chodź, zróbmy dynię.
Ty nie.
Szybciutko.
I chodź na czołg od razu.
Idziemy na czołg.
Nice.
Dobranoc. I dobranoc.
<laughs>
Pierwsze, pierwsze kile moje. <laughs> W dziesiątej minucie.
Czy ja mam... A, ja mam trzy... O nie! Nie! Nie!
O nie, zgadnij, co robi spaślak sam.
Nie! Brzydko pachnie.
Brzydko pachnie.
Ała, healer pomocy! Healer, pomóż! Dziękuję.
I need healing. Oczywiście chronię, wszystko sobie zabija. Ale on ma pierdolnięcie, no co, co tu dużo mówić.
Ale obrażeń nie ma więcej. Jeszcze.
Nie ma?
Niż ja.
O, ty masz najwięcej, gratulacje. Dlaczego ja mam najwięcej? Kurwa niczego. No. Dara im wpierdolę. No normalnie bym miał puszu. Ale tutaj ciężko.
No, jeszcze co chwila są te obiektywy. Ale chyba naj...
No, nie ma kiedy.
najczęściej się nasiona pojawiają w ogrodzie.
Dawno nie grałem w ogrodzie.
Ja w sumie niedawno grałam.
Zaraz mnie pindolnie. No chodź tu. Aha. Dobra, rozjechałem go ile mogłem.
O!
Pa.
Pomogłam.
Tak, jak najbardziej. Staruszka mnie pochwaliła, że całkiem ładnie. Babcia chwali młodego kawalera. Czy tu jakiś malec, taki co ma mało H P?
No niestety.
Smrodzi strasznie ten gnojek, no. O, ma najwięcej obrażeń. Proszę bardzo.
No bo starałam się im przerwać e, przejmowanie kapliczki. Idę.
Generalnie mało pokazuję tutaj, co się dzieje na, w innych częściach mapy. Niestety taki jest mój styl gry. Ja ma, ma, słabo myślę na, na, na dużą skalę. No i tu się ciągle coś odpierdala, nie ma gdzie. Ej, y, gruby się nazywa ksiądz Edek.
<laughs> To ja ostatnio grałam w Hotsa ze znajomymi i był w przeciwnym teamie Leoryk, który miał nick Bóg tak chciał.
Bóg tak chciał. <laughs>
Też masz tak, że czasami przypadkiem klikniesz na mapę i twoja postać ci gdzieś idzie, gdzie ty nie chcesz.
Chyba każdemu się czasem zdarzy coś takiego. O, złapał mnie.
<laughs> Jak cię złapał.
Minionki spalone.
No i brzydko mi tu pachnie, pomóż mi z nim.
No pomóż, no ja, ja tutaj gonię babę. To gonię? <laughs> Oczywiście, że nie. Minisekundę, bym walnął w budynek, Q by się rozprysło, by ją zabiła, ale nie.
Och. Szczerze nie lubię Any jako healera.
Wiesz co, bo ona jest ciężka.
No.
No umówmy się. Kto heala strzelając, mając skillshota? No i można łatwo zobaczyć po tym, po uleczeniu drużyny, ile uleczyła Morales, a ile ona.
No. No, Morales to też jest.
Ja no Morales jest dobra, no wyobraź sobie Illidan Morales.
Jest dobra, ale jest upierdliwa.
Hmm. O właśnie, jak będę nagrywać, musimy zgarnąć Jacusia.
Jacusia.
Illidan, Abatur.
O, no.
No, no. Tylko kurna, jak ja, jak ja to pokażę, jak ja tylko na siebie zawsze mam kamerę. No, no nie wiem, coś wymyślę.
<laughs> Zobaczą u mnie na Twitchu.
O, właśnie, poślę na, na, na twój kanał i tyle. Generalnie tą, tą falę wokół mnie, znaczy falę. Takie uderzenie w kółko mogę dawać na innych, ale najszybciej jest na siebie, no. Klikam z altem i od razu działa. Na dwudziestym.
Kuźwa, no i gonią mnie, jak nie jeden, to klon mnie goni od niego.
Klonojad?
No ja nie mogę. Pomocy!
Idź.
Pomocy!
Paszą. To klon. Kurde, upierdliwy. O man.
Okej, ale oni tylko za trzy uderzyli. My za pięć. Kurde, nie idzie mi ostatnio tym Mephisto. Może powinnam zmienić tą postać na jakiś czas.
<laughs> A ja tam w dupie, idzie, nie idzie. Będzie co będzie.
Swojego czasu to nieźle mi szło tym Ragnarosem, tak w miarę. Ale raz się grało więcej w Hotsa, raz się grało mniej. No trochę więcej się grało, jak wspierali tą grę, to tak człowiek miał więcej trochę zapału.
No.
Focus the heal, please. Mm. Aż czasem tak...
Jakby mnie Genji nie fokusował, to może bym jakoś próbowała do tego healera dostać.
Ja czasem próbuję, ale czasem mi spierdala. Masz czasem tak, że cię swędzi stopa i nie możesz tego wydrapać i cię swędzi tak jakby w środku i, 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 i kurna nic nie zrobisz.
No ma.
No to teraz mam tak.
Niedobrze.
No niedobrze, no drapię się czym mogę, kurna, bez skojarzeń tutaj proszę. Yy, i, I co? I nie działa. Boże, kurna, swędzi.
Nie myślę o tym.
Mm. O, spaślaksa. Jeszcze można pobić troszeczkę.
No, żeby on cię zaraz nie pobił.
Kurna, jaki długi. Oczywiście chodzi o huka.
O! Zesrał się znowu.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Ja tego tak nie zostawiam.
O! Dwójka. Abatura zabiłam tym ultem.
No i dobra. <laughs> Abatura zabiła. O, czołg się troszeczkę chyba wystawił. Chyba nie.
<laughs> Nie, ucieknie. <clears throat>
Au.
Chociaż na pewno ucieknie. Tak, ucieknie.
Ale zniszczono budynek.
W sumie można bossa zrobić i to skończyć.
Sojusznicy.
Chodź, chodź.
Dobra.
Boss bije cztery.
No i git. Będzie w sam raz. A nie, nawet będzie z, z górką, co ja gadam. No i Primo Victoria. Gratulacje.
G G.
Wygrałem.
No tak, sam wygrałeś.
Hehehe, <laughs> już jak tak mówię.
Nie, nie lubię <laughs> właśnie.
Ale słyszę, że się śmiejesz. G G. O właśnie. Tutaj ludzie nie piszą G G easy, tu piszą G G.
O.
Tu jest, to jest, tu jest klimat.
Patrz. Widzisz, przegoniłam cię w obrażeniu.
Gratulacje. Co, ja będę pies ogrodnika?
Nie ma mnie tu.
Kogo by tu pochwalić?
No, dam Anubarokowi.
Dałem księdzu, księżulkowi za zapachy, które mnie zabijały.
<laughs>
No bo dobrze, dobrze mnie body blokował, no.
Nie no, muszę jeszcze raz tym Mephisto zagrać, bo wbiję level.
<laughs> Ach, dobra. To, to był kolejny odcinek.
To co, krótka przerwa u mnie.
No, u ciebie przerwa.
Widzimy się niedługo po przerwie.
Tak. Tak, a u mnie to jest yy, koniec odcinka. Zapraszam na kolejne. Widzimy się wkrótce. Cześć.